No, sorry.
No. Tak.
Jadąc dalej, tu po prawej mamy Instytut Biologii Lasów, czegoś takiego, pomnik, jakąś tablicę pamiątkową Józef Piłsudski.
Mm. Mhm. No to Krzysiek by się ucieszył, bo dzisiaj był imieniny Józefa też.
Tak, tak, tak.
Z Piłsudskiego.
Biskupa Białegostoku.
O, przy okazji.
Tu masz Instytut Biologii Leśnictwa.
Oto? Tak, i B.
Instytut Badaczy czy Leśnictwa.
Leśnictwa, coś tam tak.
Tu masz technikum gospodarcze, jakieś takie oni mają tam.
Mhm. No.
Tu może gdzieś zakręćmy, myślę.
Tak.
Tu już masz park dyrekcyjny domki, nie?
Znaczy, że mieszkają tam pracownicy, czy co?
Nie, to się tak nazywa park dyrekcyjny, bo tu kiedyś była dyrekcja lasów i tak dalej, nie?
Aha.
Czy nie wiem zresztą, nie? Nie chcę w błąd wprowadzać słuchaczy.
Naszych widzów i słuchaczy, którzy jak na kanale Kononowicza, to tylko Kononowiczem się interesują.
Tak, chociaż myślę, że to bardziej... Tak.
To jest park jakiś chyba, tak?
Park dyrekcyjny.
Taki. A, no widzicie. Sami widzicie, jak mawia klasyk.
Tak. A piszczy, piszczy, bo moje graty z mieszkania na fotelach z tyłu. Nie?
Tak jest.
Tak, technikum po prawej mamy. Także...
Miejsce dla niepełnosprawnych.
Tak.
Coś w budowie widzę.
Nie, jeszcze nic nie podpisane, nie?
Coś Unia Europejska ich dofinansowała.
Tak, tu jakieś historie, historia szkoły i tak dalej.
O.
Którą obstawiasz w Białymstoku?
Że będziemy o godzinie?
No tak mniej więcej, nie?
Nie wiem, jeszcze zobaczymy. Może w Hajnówce zwiedzimy coś.
Tak.
Ze dwa miejsca jakieś ciekawe. No. Pewnie o drugiej będziemy. No.
A spokojnie. Tu masz dróżkę taką. Tutaj poprzedni organista
Mieszkał?
mieszka gdzieś.
Aha.
Znaczy ponoć on już długo dosyć nie grał, potem czasami grał.
Miał niedaleko.
No, za darmo on to robił.
Hmm. Co jeszcze?
Ale...
Ogrodzenie trzeba by zrobić z tej strony.
Nie, nie, i po co?
A, bo tu jest parking, tak?
Tak, parking i co tak?
Aha. Znaczy, no tak, bo to w sumie takie ogrodzenie to i tak ma
Nie wiem. Po co? To jak tu masz płot z jednej strony, a z drugiej strony...
ozdobną funkcję.
Bardziej funkcja ozdobna, myślę.
Tak.
I jedziemy ulicą Stoczek.
Mhm. Tak jest.
Główna ulica Białowieży.
Najważniejsza ulica w Białowieży.
Tak, bo ona tu jest Stoczek od cerkwi do końca tam. Potem jest Kolejowa, Pałacowa.
Można powiedzieć, że kończy się kościołem, a zaczyna domem dziecka.
Nie, nie, nie kończy się kościołem.
No.
Za Białowieskim jeszcze.
A no tak, ale potem to już skręca, to tam już nie ma nic ciekawego. <laughs> Płotek.
Płot ludzki, wyższy od tego.
No właśnie.
O, mój kolega mieszka tutaj.
Mhm.
I mówi, że słyszał, bo ja lubię czasami huknąć tak, nie?
Tak.
Że słychać tutaj.
No to jest kawałek. Z 500 metrów.
A organy dosyć są głośne, jakby nie było.
Mhm.
W sensie nie, że na dworze jak jest, to mam na myśli. A tutaj, co miałem mówić, to było, incydent był taki w zeszłym roku.
Mhm.
Nie, jedź, jedź, jedź.
Tak.
Że jechał uczeń technikum i kropnął samochodem babcię.
Tak. Oj. No.
I uciekł z miejsca zdarzenia generalnie, ale potem wrócił.
Wystraszył się.
Tak, i jest coś takiego, że ma wyrok, więzienie, ale sąd mu powiedział, że jest teraz maturalny, nie?
Mhm. Tak.
Że sąd mu pójdzie do więzienia, ale najpierw ma skończyć szkołę i potem.
Żeby sobie życia nie zmarnował niby, tak?
Nie wiem. Odroczenie wyroku wykonania kary?
Odroczenie wykonania kary, no. No tak, bo po iluś latach wyjdzie i co wtedy?
No. I goły i wesoły będzie.
No, już tylko zamiast szkoły to praktyka więzienia.
Tu jest jakaś taka kapliczka, ktoś jako wotum podziękowaniu Bogu za
Mm. Tak. Mm.
powrót z wygnania i tak dalej, nie?
No. Taka w stylu białowieskim.
Tak, tu jakieś figurki.
No, można by ją nawet może i... A widać, widać, widać.
No.
Widać na nagraniu, dobra.
O, oczywiście, czekaj, reklamę Blachy Pruszyńskim.
I blachę trapezową. <laughs> No. Czekaj, oni tu siedzibę jakąś mają, czy przedstawicielstwo?
Nie. Nie.
No ale BH to ktoś tu pracownik jakiś?
Może.
No. To jeden z nielicznych domów, słuchajcie, taki oświetlony, bo to w takich mniejszych miejscowościach to często tak jest, że wszystko jest ciemno i wygaszone, a tutaj ktoś tak się zareklamował.
Tak, bo latarnie były w 22:30 gasą latarnie.
To wszystko tak i idziemy spać z kurami, no.
Tu mamy restaurację. Tak.
Mhm.
Po lewo restauracja Stoczek będzie.
Mhm. Mhm. Restauracja Stoczek.
Staciok, restauracja.
Staczok, tak.
Staciok.
Staczok.
Staciok. I oni mają tutaj wkoło domki.
Tutaj dom w stylu białowieskim. No.
I tak.
Stoczek, tak, restauracja.
I apartamenty takie mają w ramach tego, z tych domków, nie?
Apartamenty, aha. No. Czyli wykupują po kolei domki w okolicy.
Nie, tutaj w okolicy mam, nie?
No.
To jedziemy.
Tak, wszyscy myśleli, że da się zarabiać na turystyce, a tu puchy. A w Zakopane w tym samym czasie, słuchajcie, tłumy ludzi.
No.
A w Zakopane jest, Białowieża jest bliżej niż Zakopane od Warszawy na przykład. Jak pociąg, bo marszałek województwa obiecał, że jednak będzie linia kolejowa, też z Hajnówki do Białowieży, więc w 2-3 godziny z Warszawy można by dojechać, na weekend na przykład wyjeżdżacie, przyjeżdżacie do Białowieży,
Tak. A tam dupa. Ale <coughs> tu mamy sklep, Sarenka.
możecie spacer strzelić, możecie nawet wrócić, się na rowery przejechać.
Sklep tutaj. No.
Zamiast jeździć po Warszawie, to moglibyście, warszawiacy sobie przyjeżdżać do Białowieży.
Tak. Właśnie Pawle. Pawle do Białowieży przyjedź.
Tak, na rowery.
O, tutaj pizzeria. A tutaj kat mieszka.
Kat?
Gościu był katem kiedyś.
O.
Tu mamy fanaberię, restaurację, a tutaj bistro leśne.
Też przynajmniej oświetlona.
A.
Przyciąga ludzi. Chociaż narty.
No to jest... Tak, no.
Oj, narty to już trochę, to kolejny przykład biznesu, który...
No. Nie wiem, tam wjazd w prawo to co straż pożarna i strażnica.
To bardzo ważny punkt, bo jest sklep Promek, to najbliżej centrum.
Też sklep.
Słuchaj, a w tym Domu Kultury było kiedyś kino, a teraz co?
I przyjeżdża.
A i co? I sala koncertowa taka jest, tak?
Jest taka duża, nie?
Mhm.
Tam da straż graniczna, policja i tak dalej, a my jedziemy dalej.
Tak.
Tu urząd gminy, Dom Kultury.
Jakieś zielone donice, słuchajcie, zaczęli ustawiać. To zastanawiające po co.
A wiesz, ile te donice już tu stoją?
Tak?
Tak.
<laughs> Trochę taki dziwny motyw. A po prawej stronie jest cerkiew.
Ale tu mamy szkołę jeszcze po lewej.
A czemu te chochoły takie są?
A bo tak.
A, taka ozdoba, aha.
Tak.
Czyli straż pożarna by się przyczepiła, że to...
Białowieska.
Tu jest nowa szkoła chyba, tak?
Tak.
Po lewej.
Tak.
A to jest...
A na górze tam, gdzie się świeci, mieszkają nauczyciele.
Na górze mieszkają nauczyciele.
Tak, też.
Aha.
Niektórzy.
Niektórzy, czyli mają blisko do pracy.
Mieszkania służbowe.
Jasne. A po lewej stronie z kolei jest stara szkoła.
Stara szkoła, której nie zobaczymy. Ale ładnie się cerkiew po prawej za to świeci, Rafale.
Ale szkoła stoi pusta i z pozabijanymi dachami i oknami. Cerkiew tak, cerkiew trochę widać. Z cerkwią jest gorzej, bo cerkiew ciężko zwiedzić w sumie jest.
Tak. Tu mamy o Białowieski Park Narodowy.
Tutaj jest wejście, brama wjazdowa do Parku Narodowego.
Parku.
To podjedziemy kawałek.
A tam mamy Instytut Biologii Ssaków.
Mhm, ssaków, tak. Tak to wygląda.
Polska Akademia Nauk.
O. Ostrój złapiemy jeszcze.
O, jest. Jest.
Białowieski Park Narodowy.
Narodowy.
Także my tu byli.
My tu byli. Obrzydło mi już.
<laughs> Tak? Co? Trochę nudno, nie? W takiej namiętności.
No i się tym podniecałem i tak dalej, że o, Park Narodowy, a dla mnie codzienność, nie?
No tak. No.
Wiesz, jak byłbyś jakimś naukowcem, że tam te grzyby
Tutaj mamy pocztę, bank
i dom dziecka, tak?
i dom dziecka i mieszkanie pracowników Żubrówki.
Mhm.
Wchodząc tutaj, na wprost bank, tu jest poczta, a w lewo trzech mieszka kucharzy, nie?
Tak. Dom dziecka to taka trochę tragiczna historia tutaj, że tak powiem, trochę smutna,
Że?
że dzieci są same, bez rodzin w tym domu dziecka, biedne, tęsknią.
No jak w każdym.
No.
I lecimy w dół.
I tak w tej Białowieży to tak daleko mają też do świata w sumie.
Tak. Ogródek Pana Boga. Tak zwany.
No. Tak jest. Białowieżę generalnie stworzył car, pościągnął tu ludzi, którzy mieli wycinać puszczę i...
Gdzie car? Jagiełło tutaj jeździł na polowania nawet.
A, no widzisz, poprawiłeś mnie, słusznie. Tak jest. Jak jechali na bitwę pod Grunwaldem, to
Tutaj... Tu polowania były zawsze.
pół roku polowali i potem, żeby mieć co jeść.
Tak?
Tak, tak legenda głosi. Spławiali to mięso peklowane czy coś tam zasuszane, wiesz, rzeką Narewką i do Wisły i żeby ci wszyscy tam żołnierze. A to jest największy kuriozum. Dobrze? To chyba tutaj będzie, nie?
Tak. To Białowieża Pałac.
Że była, aha, kiedyś była stacja kolejowa w centrum Białowieży, można powiedzieć, a teraz za pieniądze Unii Europejskiej zrobiono takie nie wiadomo co.
Stacja. I generalnie tu jest kawiarenka i plac zabaw, ale wejście na plac zabaw kosztuje 10 zł.
Znaczy to jest aha. 10 zł, tak, bo to jest płatne. Po prostu prywatny przedsiębiorca sobie zrobił taki peron.
Tak. Tak. A tu po lewej była restauracja, to wszystko jest za 4 miliony na sprzedaż.
Tak. Do wzięcia, do kupienia, tak?
Tak, bo zbankrutowali, babuszka.
Aha. Chyba nawet kiedyś byłem. Kawę czy herbatę piłem. No.
Zapraszają do Hajnówki.
Babuszka, ta. Bistro. A wyjmutka jeszcze gdzieś tu była chyba. Czy nie?
Wejmutka.
No.
Cofnęliśmy, już tam.
Tam dalej, wcześniej była, tak.
Wcześniej była Wejmutka.
Tu coś budują. Ja to zawsze miałem taki pomysł, żeby tu Biedronkę wybudować w tym miejscu. To już na szczęście się nie uda, widzę, bo zabudowali czym innym.
Gdzie ta? Nie na szczęście, tylko niestety.
No, a dla mieszkańców w sumie to tak, byłaby to wygoda, nie? Najbliższa Biedronka w Hajnówce, 20 km stąd.
Tak. Tak, tak Arhelan, nie?
No.
Tu wojsko.
I stacja paliw jest jeszcze.
Tak, tak.
Zamknięta w Białowieży pewnie o tej porze.
Gospoda. A tu o, zaraz prosto, prosto jadąc, będziemy mieli po prawej moje byłe miejsce pracy.
Mm. Tak. A tam jest po prawej skansen.
Tak.
Ops.
Rafał Obeznany.
Tak, bo ja tam organizowałem Kongres Federacji Zielonych w 96 roku.
A tutaj, o tutaj moje miejsce pracy były.
Tak. Hotel Żubrówka.
Żubrówka. A ładnie nazwa brzmi, nie?
Będzie widać trochę, tak. Hotel Żubrówka. 4 gwiazdki.
No.
Czyli to jest najlepszy hotel w Białowieży, tak?
Tak, lepszego nie ma.
Basen tam, spa, no i żubry.
Jeszcze, tak, wszystko. Tak.
No tak, to jeszcze apartamentowce masz jeszcze na wynajem.
Mhm.
Bo generalnie dobra, ja bardziej o tutaj, z tej strony pracowałem, nie?
No.
Regionalna...
Regionalna restauracja.
A weź podjedź, podjedź możesz.
Żubrówka, tak jest, tak jest. Mogę. Szlabanów nie ma.
Tu nie, bo tu masz bezpłatny parking tak zwany.
Wypożyczalnia rowerów jakaś?
Tak.
Aha. O, widać. Przynajmniej ładnie oświetlony budynek, coś widać.
O, tu zatrzymaj się, widać ładnie napis, nie?
Tak, tak, tak.
A my możemy pojechać prosto.
No. Oj, ale po parkingu patrzę, Adam.
Niedziela, powyjeżdżali.
Aha, to tak to działa ten hotel, tak, że piątek czy sobota trochę ludzi, a potem puchy.
Tak, no już... O, no, ale potem będzie lepiej, nie?
W sezonie tak zwanym.
Tak, tutaj mamy ogródek patio.
Mhm.
No nie, już tutaj nic nie ma tu na razie w tej chwili.
Mało co będzie widać. No. A z tyłu jest ta gawra, pamiętam, taki fajny, klimatyczny budynek, taki, że drewniany.
Tak. Tu mamy gawę. Tak. A my w lewo.
Dworek. Mhm. Możemy w prawo?
Możemy w prawo, objedziemy żubrówkę.
To objedziemy. Pokażemy wam kulisy <laughs> żubrówki.
Tak, gdzie tutaj park, gdzie po godzinach się pływa.
To jest ta gawra. To co w internecie musicie zobaczyć, bo po ciemku w takich małych miejscowościach to już...
Stefan Bajko. Właściciel?
Bajko.
Tak.
Bo w Białowieży to albo większość nazwisk to jest Buszko, Bajko, Wołkowycki.
Bajko, Buszko, Szpakowicz, Lickiewicz,
O właśnie. A to już polskie. A Buszko, Bajko i Wołkowycki to są takie białoruskie nazwiska.
Wołkowicki, Szpakowicz, Szpakowicz, Szpakowicz też.
No.
I w prawo objedziemy.
Tak. Tam jeszcze w lewo jest, pamiętam, Bractwo Młodzieży Prawosławnej i Szlak Dębów Królewskich.
Szlak dębów, tak.
Byłeś, widziałeś?
Nie.
O.
Nie.
<laughs> W sumie ty zawodowo tutaj byłeś, nie?
No, żebrze żubra byłem.
Więc...
Tak.
No dęby jak dęby, no.
Tak. Co w Białymstoku dębów nie ma? A czy dąb kurewski, czy królewski, no to...
Pewnie, że są. No to i tak najstarszy to gdzieś tam Dom Bartek był w innym miejscu w sumie, więc tak jest.
Tak, kieleckie.
No. Ale no, są stare dęby. Dąb Jagiełły czy co tam.
I co, wyjazd z Białowieży zaraz.
No. No jeszcze stacja paliw jest zamknięta właśnie, o to chodzi, tak.
Zamknięta. Ale to jest...
O tej porze to...
Tu mamy pokusę.
A ten dom Sołoniewicz gdzieś minęliśmy chyba, tak?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze będzie.
Zaraz będzie.
No.
Generalnie wiesz, że stacja benzynowa kiedyś w którymś roku była najładniejszą stacją benzynową w Polsce?
Tak, i pamiętam tam właśnie galerię alkoholi mieli i sklep i...
Tak, tak. Zwolnij, zwolnij.
Tak.
Dalej. Jedziemy, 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 jedziemy.
No.
Galeria Trunków Wschodu, tak, dalej, dalej.
Tak, kiedyś żeśmy tam weszli, a pan zaczyna zapalać światła. My tacy zdziwieni, a on mówi, jesteście pierwszymi klientami dzisiaj.
A która godzina to była?
15, 16?
Jeszcze otwarta była.
A bo to jest razem ze stacją benzynową.
Tak, ale to jest jakoś, wiesz, że oni zamykają tą stację w którejś godzinie pewnie.
O, 22. Tu mamy gdzieś tamtą Tamarę, dalej, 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 dalej.
Mhm. Mhm, mhm.
Dalej. I tu gdzieś to będzie. O, tu będzie, bo tu jest ten dom taki duży, widzisz?
Tak, duży dom, tak jest, po lewej stronie. Muzeum Tamary Sołoniewicz.
I to właściciel jest Tamara, czy jak to jest?
Jest film u mnie na kanale, to tam linka wkleję potem pod filmem, bo zwiedzałem i kręciłem ze zwiedzania.
Aha.
Można zobaczyć całe w środku muzeum. Chyba że coś przez parę lat tam doszło nowego, ale kiedyś było dużo zabawek, lalek i...
I co, przychodził tam ktoś?
Rzadko. <laughs> Ale to pomysł był fajny, bo człowiek zrobił sobie prywatne muzeum po prostu i no musiał się z tego, próbował się z tego utrzymywać, co łaska, nie? Takie było, pamiętam, a ile za wstęp? Co łaska, ale 20 zł chyba, czy coś w tym stylu, nie? Stacja paliw Orlen, mruga do nas zachęcająco.
Mhm.
Orlen, polski koncern.
Tak.
Inwazja na wschodzie.
<laughs> I oni też właśnie, stacja ma też apartamenty. Galeria Trunków Wschodu.
Aha!
Też apartamenty są.
Bo to pewnie franczyza jakaś jest, nie?
O, tak, tak. Tam Arhelan dalej.
Mhm, przejście graniczne 4 km, słuchajcie.
Zamknięte.
Zamknięte.
Ale przejście.
Jak podjedziemy, coś będzie widać?
Pod przejściem?
No, to możemy pojechać jeszcze w sumie, jak już to będzie największa, najdalsza wyprawa na wschód.
Tak.
A tak wygląda stacja paliw zamknięta.
O.
Ławeczka jaka fajna.
Zawieź tu, ojeju. Piwo tu dobrze smakuje na tej ławce.
<laughs> Czyli ławeczka jest kultowa.
Tak.
O, proszę. Alkohola, galeria cała. Na stacji paliw można zatankować nie tylko paliwo i gaz, ale nie o tej porze.
No.
Jutro pewnie będzie czynne.
Tak. Chcesz na przejście, możemy zajechać.
No, zaraz przepuścimy tylko. I drogi rowerowe, widzę, faktycznie się rozwinęły we Białowieży.
No. O, listonosz.
Tym samochodem, tak?
Tak, tak. W lewo, w lewo, w lewo.
Aha. O, tam był znak, że w prawo, to muszę przechytrzyć system. Pojadę zgodnie z przepisami.
Aha. Albo jeszcze kto nakameruje, nie?
O, sam to kameruję, więc wiesz, muszę się zachowywać.
Sam siebie.
Sam nie mogę się nakręcić, jak łamię przepisy.
Co, przejście?
Tak, podjedziemy może.
To dawaj.
To będziemy gadać cały czas.
Przejście czekaj, czekaj, tu może...
Tak, widać. Przejście graniczne 4 km.
Tak.
No.
Tu Archelan.
A, tu jest najważniejszy sklep tak naprawdę chyba w Białowieży.
Największy.
Największy, no. Mhm.
Jedziemy.
Można powiedzieć tak, w strategicznym miejscu jest, bo na drodze do przejścia <laughs> granicznego.
Tak, ale...
I tak nie można tam przewozić rzeczy czy coś, nie?
A jak było to zresztą rowerowe, tak.
Bo przejście było pieszo-rowerowe.
Także co z tego, jak przewiozłeś, jak tam do wsi 30 km pieszej.
Dużo towarów najbliższej, tak? Po stronie białoruskiej.
Tak.
No to handlu już nie uskutecznisz.
Nie, nie.
Nawet w małym ruchu przygranicznym to. No niestety.
Generalnie parafian mamy w Białowieży 573 w tej chwili.
Mhm.
Ale to wszystko ze względu na to, że parafia to jest ta tutaj. To jest 20% tego, co było przed wojną, bo granica.
Mhm. Ale to mówisz o parafian, czyli to katolikach czy mieszkańcach?
Parafia Białowieży jeszcze miała katolikach, jeszcze było Wielkie Sioło, Szerszewo i ty jakieś tam wsie, ale
Aha. Mhm. Teremiski.
Teremiski to w inną stronę.
To Teremiski już są.
Ale mówię, już po stronie białoruskiej są te wsie w tej chwili.
Mhm. Aha.
Także granica.
A, no tak, bo to kiedyś było jasne, jasne. Mhm.
Jedna Rzeczpospolita.
Mhm.
A tu mieszka taki bezdomny jeden, zbił sobie chatkę z desek koło torów.
Tak?
Tak.
I mieszka naprawdę?
Mhm.
To dobrze, że go taka zima ostro nie dopadła, nie?
Nie wiem, jak on tam funkcjonuje. Chcieli mu dać komunałkę, a nie chciał.
Ciekawa opowieść i historia człowieka.
O.
Widać? Nie.
Tak, będzie widać.
O, to powiedz kiedy, nie? Jakbym tam miał.
Bezpośrednio przed torami.
Przed torami, aha.
Bezpośrednio. Gródki.
To niezły desperat.
O.
Do Biedronki nawet daleko jest. I z czego żyje człowiek?
O.
To jest ciekawa historia.
I tu będzie zaraz. No jedź, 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 jedź.
Mhm. Mhm.
O, tu po lewo patrz, patrz na lewo.
Po lewo. O to?
No, pozbija. Będziemy wracać,
No. Spróbujemy trochę tak światłami może samochodowymi coś podświetlić. Nie będzie widać dużo.
Będzie widać z drugiej strony.
Jak z drugiej strony będziemy wracać, to dobra.
Tak, tak, tak.
Dobra, to tu jest przejazd kolejki wąskotorowej chyba.
Nie, normalno torowo.
Normalnej?
Tak.
Czekaj, to gdzie ona jedzie jeszcze? Gdzieś tam, na granicę?
Ona do Carskiej.
Aha.
Do Carskiej i z Carskiej odbija na Białowieża Pałac.
Mhm.
No.
I to tutaj przechodzi?
Tak, a tam w prawo na Hajnówkę.
Aha. Okej. Okay. Tutaj z tego co pamiętam, to są chyba w tym gródku domy leśników, nie?
No.
Tak.
Tak, tak, takie rzędówki.
Takie, tak, dosyć podobne do siebie. Takie osiedle leśników.
Szeregówka. No.
Kiedyś to pewnie bardzo było nowoczesne, współczesne i tak dalej.
Mm.
Wszyscy domy drewniane, a oni se murowane chyba postawili. Tak, z tego co pamiętam, to tak postępowo było.
No.
Mają przystanek autobusowy nawet.
Tak.
Nie wiem, czy jakiś autobus tu jeździ.
Nie, dwa autobusy jadą tutaj.
Dziennie?
Tak.
<laughs> No, mimo wszystko to nie ma wykluczenia komunikacyjnego teoretycznie.
No.
Niby można gdzieś dojechać już.
Ale generalnie w Białowieży 5 autobusów masz.
Mhm.
Tylko że do Białowieży musisz, nie? Bo to już masz inną wieś, nie?
No tak.
Tartak jest na końcu w Gródkach.
Mhm. No jak to miejscowość leśna.
No.
To i tartak najważniejsza rzecz.
Ale drzewo nie stąd, wiadomo.
A no właśnie, i to jest ból tutaj pracowników leśnych. Tyle drzewa dookoła.
Że ponoć nadleśnictwo Białowieża około 100 metrów sześciennych drewna na rok maksymalnie sprzedaje.
Tak, to w ogóle to te dwa czy trzy nadleśnictwa Białowieża, Borowski, jeszcze coś tam chyba to są deficytowe nadleśnictwa, bo oni nie zarabiają na sprzedaży tyle, ile by chcieli, więc...
No tutaj tartak właśnie po lewej.
Mm.
I tu się Gródki kończą. Jeszcze trochę podjedziemy i granica. Że w nocy...
Może zaraz jakaś kontrola nas złapie.
Nie!
No jak nie, Adam? No kręcimy się o północy przy granicy. Mój kolega Piotrek Czaban z TVN-u, tak, ma taki kanał Czaban robi raban i już nie jest dziennikarzem TVN-u, musiał się zarejestrować.
Czaban robi rabaran.
I <laughs> tak jak ja, tych wiele lat temu jako samodzielny tytuł prasowy, bo cały czas go na konferencjach prasowych olewali, że nie jest żadnym dziennikarzem. To teraz już niby jest, bo się zarejestrował. I oni przecież chodzą po tych lasach tutaj i znajdują zwłoki
O.
tych emigrantów, które Łukaszenka przerzuca. A pani przecież ostatnio ta Ochojska powiedziała, że
Kto to jest Wojska?
europosłanka ratowała, wiesz, kiedyś tam charytatywnie do Jugosławii na przykład transporty charytatywne w Afryce, studnie w Izraelu, w Palestynie, tak.
A niech... No jedziemy tu w lewo mamy skręt, jedziemy prosto. W lewo mamy skręt na Nadleśnictwo i Ośrodek Edukacji Leśnej Jagiellońskiej.
Mm.
Tam masz taki pałacyk w środku lasu, nie?
Tak, byłem kiedyś, no. I pani mówi, że leśnicy tutaj grób masowy 300 osób gdzieś w lesie wykonali i lasy ją za to chcą pozwać w sądzie, że ona naruszyła dobre imię pracowników lasów państwowych, bo
Tak. O, płot ludzki może będzie widzieć.
oni żadnych grobów masowych nie kopią i nie ukrywają zwłok w lesie.
No.
Nie będzie nic dziwnego, jak jakiś tutaj dziwni obcokrajowcy się będą gdzieś kręcić.
Tak, zaraz będziemy dzwonić wtedy na policję i Straż Graniczną. <laughs> My jako praworządni obywatele nie możemy uczestniczyć w współudział w przemycie ludzi jest też karalny, więc tam
Na USG. Tak. Przemyśl. Tak. Tak. A poza tym robimy to w imieniu Prawa i Sprawiedliwości.
Prawo i Sprawiedliwość. Prawo i Sprawiedliwość, tak jest. No, a jest też grupa, która tam podrzuca im tam śpiwory, powerbanki, ubrania i tak dalej, nie?
<laughs> Niestety. A ci ludzie nie są mile widziani w Białowieży generalnie.
No, myślę, że to jest właśnie taki spór. A ty mówiłeś o tej historii, że klepsydry takie, tak, fałszywe, rozwieszali po Białowieży, że tam były wypisane nazwiska tych emigrantów nielegalnych, którzy umarli.
Tak, tak, tak. Znaczy niby... Tak, tak, na kościele były. Tak, tak.
To tak miało być wstrząsem dla lokalnej społeczności.
Tak.
Ktoś tutaj taką akcję przeprowadził propagandową, ulotkową.
No.
O, zakaz parkowania.
A to...
Zatrzymywanie się.
Tam dalej jest parking, ale tam można przed przejściem.
<laughs> Mhm.
I taki domek drewniany jest.
Po prawej stronie jest taki domek, który kiedyś należał do Straży Granicznej. Tam jakiś, nie pamiętam, ale gdzieś w którymś z tych domków było bardzo ważne spotkanie. Nie wiem, czy na stronie białoruskiej, nie.
Po stronie białoruskiej.
Że rozwiązano, tak, podpisano taki dokument, który de facto rozwiązywał Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich.
To, tak, tam rozbił się Związek Radziecki. Tak, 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 tak. Jedziemy prosto dalej. Porozumienia białowieskie tak zwane.
Tak, i
To jest rezydencja Aleksandra Łukaszenki. Możesz podjechać.
przekształcono to w Federację Rosyjską wtedy. No, jak widzicie, właśnie podjeżdżamy pod przejście. Brama jest zamknięta.
Chodzi.
Tak, czyli w prawo się wchodzi, w lewo się wraca.
Tak.